Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie. Zgodnie z nową wizją Muzeum Łazienki Królewskie obecne starania konserwatorskie są skierowane na szczególną opiekę nad kolekcją Stanisława Augusta, obejmującą architekturę oraz zabytki ruchome, obrazy, rzeźby, grafiki oraz meble.
Priorytetem naszych działań konserwatorskich jest konserwacja prewencyjna, która polega na działaniach zmierzających do opóźnienia procesu degradacji oraz stworzeniu optymalnych warunków dla dzieł sztuki. Ten rodzaj konserwacji obejmuje oczywiście transport, warunki przechowywania, ekspozycję obiektów, czyli prawidłowe ich oświetlenie, właściwe otoczenie oraz utrzymanie obiektów w czystości. Takim drugim rodzajem prac, które prowadzimy, są badania konserwatorskie, czyli działania mające na celu rozpoznanie historii i funkcji zabytku. Oczywiście przy okazji ustalamy użyte do jego wykonania materiały, określamy stan zachowania tego zabytku oraz opracowujemy diagnozy, projekty, programy prac konserwatorskich i jeśli zachodzi taka potrzeba, także programy prac restauratorskich. Prowadzone przez nas konserwacje to działania bezpośrednie, których celem jest przywrócenie świetności obiektu, który już uległ degradacji. Planowane w muzeum prace konserwatorskie, takie, które wymagają zaangażowania specjalistycznego sprzętu, dużych zespołów konserwatorskich, w przeważającej części są prowadzone, prowadzone na zasadach outsourcingu, czyli prace wykonywane są przez firmy zewnętrzne, które są nadzorowane przez pracowników muzeum i kolegia ekspertów.
Prewencja. Monitoring mikroklimatu wnętrz ekspozycyjnych. Z dotacji przyznanej muzeum przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego został zakupiony i wdrożony radiowy system do monitorowania mikroklimatu i warunków ekspozycyjnych w wybranych pomieszczeniach zabytkowych obiektów muzeum. System pozwoli na bardzo szybkie reagowanie na negatywne zmiany oraz w dłuższej perspektywie pozwoli na zdefiniowanie mikroklimatu historycznego obiektów. Montaż rolet konserwatorskich. W oknach sal ekspozycyjnych Pałacu na Wyspie oraz w Białym Domu zamontowano specjalne rolety konserwatorskie oraz folie pochłaniające szkodliwe dla obiektów promieniowanie U V. Monitoring rzeźb parkowych. Na terenie ogrodu muzeum znajduje się osiemdziesiąt obiektów. Rzeźb parkowych, pomników, fontann, zegarów, elementów architektury ogrodowej, które zostały objęte monitoringiem stanu zachowania oraz systematyczną opieką polegającą na oczyszczaniu, odśnieżaniu oraz wykonywaniu bieżących napraw.
Przywracanie świetności Teatru Stanisławowskiego. Po przeprowadzonej w dwa tysiące dziesiątym roku zmianie kurtyny, następnym krokiem do poprawy wyglądu estetycznego teatru oraz przywróceniem jego dawnych funkcji związanych z akustyką było usunięcie współczesnych wykładzin pokrywających podłogę widowni teatru oraz wykonanie nowego zabezpieczenia desek podestów i widowni. Prace badawcze. Badania stanu zachowania elementów oświetlenia. W dwa tysiące jedenastym roku zinwentaryzowano oraz opisano stan zachowania wszystkich zabytkowych elementów oświetlenia znajdujących się w Pałacu na Wyspie. Dla stu pięćdziesięciu trzech aplik, żyrandoli i świeczników opracowano programy prac konserwatorskich i dokumentację fotograficzną. Badania konserwatorskie polichromii ściennych. Pałac Myślewicki. Stara Pomarańczarnia. W związku z przygotowaniami do remontu i adaptacji poszczególnych wnętrz muzeum zlecono przeprowadzenie kwerendy archiwalnej, badań stratygraficznych, identyfikacji warstw malarskich i tynkarskich ścian w Pałacu Myślewickim oraz Starej Pomarańczarni w celu ustalenia oryginalnej kolorystyki ścian. Przy okazji badań odnaleziono ślady zachowanych osiemnastowiecznych polichromii ściennych. Badania konserwatorskie elewacji Pałacu na Wyspie. W ramach przygotowań do prac remontowo-konserwatorskich elewacji Pałacu na Wyspie przeprowadzono kwerendę archiwalną i badania mające na celu ustalenie oryginalnej kolorystyki. Pobrano kilkaset próbek, które po przebadaniu pokazały historię remontów elewacji i jej zmian kolorystycznych na przestrzeni ostatnich stuleci. Jednocześnie interwencyjnej konserwacji poddano najbardziej zniszczone elementy Pałacu na Wyspie: portyk wejścia głównego, dwa balkony zdobiące elewację oraz kolumnadę prowadzącą do pawilonu wschodniego pałacu.
My tam prowadziliśmy bardzo takie złożone badania architektoniczne, które polegały na tym, żeby spróbować właściwie z tego wieloletniego nawarstwiania się bryły, spróbować znaleźć dowody na pewne, pewną jakby epokowość, czyli etapy. Te odkrycia są bardzo istotnym jakby punktem wskazującym na potrzebę rozwinięcia tej materialnej formy dokumentacji konserwatorskiej.
Badania konserwatorskie rzeźb z królewskiej kolekcji Stanisława Augusta. W związku z przygotowaniami do wystawy Królewskiej Kolekcji Rzeźby zaplanowanej na dwa tysiące trzynasty rok wykonano dokumentację fotograficzną oraz przeprowadzono badania pięćdziesięciu czterech rzeźb. Badania pozwoliły na ocenę stanu zachowania kolekcji oraz opracowanie programów prac dla przewidywanej konserwacji.
Badania konserwatorskie grafik z królewskiej kolekcji Stanisława Augusta. Podobne badania, dokumentację fotograficzną oraz opracowanie opisów stanu zachowania, programów konserwatorskich i kosztorysów prac wykonano dla grupy bezcennych grafik z kolekcji królewskiej. Konserwacje. Konserwacja obrazów i ram z królewskiej kolekcji Stanisława Augusta. Przygotowanie dwudziestu ośmiu obrazów do wystawy Rembrandt i inni, Królewska kolekcja obrazów Stanisława Augusta było największym i najbardziej spektakularnym działaniem konserwatorskim w muzeum w dwa tysiące jedenastym roku. Obrazy nigdy wcześniej nie były poddawane zabiegom konserwatorskim jako kolekcja. Wcześniejsze działania konserwatorskie dotyczyły pojedynczych obiektów. Rozległe zniszczenia utrudniały odbiór estetyczny dzieł, w niektórych przypadkach wręcz uniemożliwiały odczytanie ich treści. Przy obrazach pracowało ponad dwudziestu specjalistów, konserwatorów malarstwa i pozłotników, którzy przygotowywali kolekcję do prezentacji w Pałacu na Wyspie. Prace trwały trzy miesiące.
Obrazy, które poddano konserwacji w dwa tysiące jedenastym roku w związku z przygotowywaniami do wspomnianej wystawy, charakteryzował różny stan zachowania, ale generalnie trzeba tutaj powiedzieć, że w czasach powojennych praktycznie nie były one poddawane pracom konserwatorskim. Powierzchnie obrazów często były przemalowywane, dostosowywane do gustów zmieniającego się czasu, zmieniającej się epoki. Na początku wykonano specjalistyczne badania, począwszy od badań fizycznych, czyli wykonanie oprócz zwykłych fotografii w świetle białym, także wykonanie fotografii luminescencji warstw malarskich wzbudzonych ultrafioletem, wykonanie podczerwieni.
Konserwacja mebli z królewskiej kolekcji Stanisława Augusta. Przeprowadzono prace konserwatorskie przy dwóch fotelach z obiciem gobelinowym z gabinetu króla z Pałacu na Wyspie. Prace objęły konserwację niezwykle dekoracyjnej tapicerki oraz wzmocnienie konstrukcji mebli. Jest to pierwsza profesjonalna konserwacja tkanin w naszym muzeum. Zabytkowe obicia zdemontowano, odkurzono i uprano metodami konserwatorskimi. Kolejnym etapem było wykonanie rysunków i przygotowanie materiałów do konserwacji. Konieczne było ufarbowanie kilkunastu kolorów przędzy wełnianej i jedwabnej, służącej do wykonania retuszu dekoracji na obiciach. Dzięki zapasom tkanin przechowywanych w muzeum udało się dopasować do kanap i wystroju pałacowego wnętrza dziś już niedostępną jedwabną tkaninę z fabryki z Milanówka. Konserwacja zabezpieczająca.
Ważnym obowiązkiem konserwatorów pracujących w muzeum jest przygotowanie obiektów architektonicznych do sezonu zimowego. W tym roku największym wyzwaniem było zabezpieczenie widowni amfiteatru przed infiltracją wody. Wymieniono sześćset metrów starych fug, wykonując nowe uzupełnienia materiałami wodo- i mrozoodpornymi. W dwa tysiące dwunastym roku planowane są dalsze prace konserwatorskie, które obejmują dwieście trzydzieści osiem obiektów z królewskiej kolekcji Stanisława Augusta za łączną kwotę powyżej dwóch milionów złotych.